No, straszne emocje, ciemno, zimno, a zaczynamy rok akademicki na łódce. Coś fantastycznego, jeszcze takiego startu nie było.
Przeżycie niesamowite, bo jednak trzeba utrzymywać nie tylko rytm, ale trzeba mieć pewną technikę. Ta technika to nie jest taka rzecz, którą człowiek od razu jest w stanie pojąć. Jakoś szło dzięki właśnie pomocy.
To jest no, rzeczywiście piękne i sprawia przyjemność. Oprócz tego, że to jest ciężki sport, to to się chce rzeczywiście robić.
Ja obserwowałem dzisiaj całą tę grupę, która tutaj była z nami. Rewelacyjni młodzi ludzie z pasją.
Życzymy sobie, żeby ten rok był normalny, żebyśmy stacjonarnie rozpoczęli i skończyli, żeby każdy mógł się realizować w tym, co lubi, kocha i co powinien robić, żebyśmy jako A G H ten rok, kolejny rok, sto trzeci już rok w naszej historii, przeżyli tak, jak sobie zaplanowaliśmy. Będzie to dobry rok, ja w to wierzę.